Cześć widzowie! Ogólnie to chcę wam bardzo podziękować za taką aktywność. Jesteście wspaniali. Nie przedłużając, dzisiaj gramy w Cheese Escape. Teoretycznie jest to horror. I na chwilę przerwę, moi drodzy, pod pierwszym filmem na YouTube z kaktusem widziałam komentarze typu, że naśladuję Charlun. Otóż w ostatnim filmie pokazałam, że mam pozwolenia na filmy z podobnym kontentem oraz udawanie kaktusa nie zostało wymyślone przez Charlun, więc każdy może to nagrać. Okej, więc zaczynamy grę. Otwarte.
Du chagrin, affaibli par la faim.
Nie no kurde, ratatuj. Zobaczcie, ser. I drugi. Ratatuja znowu mnie goni. Zbagowała się chyba. A jednak i nie. Cholipka jest tak blisko mnie, że widzę, co ma w głowie. Udało mi się uciec. No kurde, wywalaj stąd. Kurde bele, zginęłam. Zobaczcie, tu jest jakiś klucz. Gdzie to prowadzi? Jakieś tajemnicze przejście? O, tutaj jest ser. Tu jest miejsce z zieloną kłódką. Gdzieś mnie przeniosło. Trzeba wpisać kod, aby wyjść. To proste, trzeba wpisać liczby ze ściany. Nie działa.
Two hours later.
Za pierwszym razem. Musimy iść jakimś tunelem. Coś tam jest. A to tylko gracz o nazwie Majeczka. Idziemy dalej. Zobaczcie, tu jest ser i czerwony klucz. O nie, ser nas przeteleportował, a nie wzięłam klucza, muszę tam wrócić. Już jestem. Jakieś obby, spokojnie dam radę.
Wow.
Jak widzicie, jestem na spawnie oraz nie mam kluczy, co świadczy o tym, że Ratatuj mnie złapał. Dobra, mam już wszystkie klucze, teraz muszę otworzyć niebieskie drzwi. Już wy chyba wiecie, co się stało. Uciekamy. Dalej, Arazuchlino, damy radę. Oto i ostatnie drzwi. Mamy tu serek i dźwignię. Muszę teraz biec do pewnej klapy z serem. Jeszcze tylko jeden ser. I tu kończy się nasza przygoda.
To już koniec. Zakończyłeś grę. Teraz możesz wyjść uśmieszek.
Jesteśmy na jakiejś ulicy albo w kanałach. Lub w Ohio. Idę gdzieś. Zobaczcie, to ten Ratatuj. Podejdę bliżej. Koniec.